Witam wszystkich na nocnym czytanku. Taki spontaniczny temat, co idzie do Ciebie w miłości przez najbliższe kilka miesięcy, jakie są energie, co się może zadziać właśnie w sprawach uczuciowych w Waszym życiu. Macie dwie opcje do wyboru, to jest króliczek i bransoletka. Także wybierzcie sobie to, co do Was przemawia. A ja już przechodzę do opcji pierwszej, czyli do króliczka. Co idzie w miłości dla tych, co wybrali króliczka? Idzie ogień. Jest dużo ognia, wielka pasja, wielka namiętność i w tym wszystkim jest kobieta bardzo piękna, bardzo atrakcyjna, to jest królowa, taka kompletna królowa ziemi, która jest bardzo stabilna, zrównoważona i taka bardzo ciepła. I przy tej królowej jest wielki ogień, wielki ogień, wielka pasja, wybucha coś bardzo namiętnego, gorącego, taki płomień, płomień. Tu jest taka szansa na ognisty romans, bardzo ognisty, na taki wielki poryw namiętności. I w tym całym porywie jest mężczyzna, jest król, który jest bardzo zdrowomyślący i taki może trochę chłodny z pozoru, albo sprawiający takie wrażenie i skryty, bardzo dojrzały. Może to być ktoś taki bardzo zaradny, może to być ktoś pracujący w jakichś mundurach, w jakichś uniformach. To jest taka wskazówka dla niektórych z Was, ale nie musi, niekoniecznie. Może to być ktoś, kto nie ma włosów, dla niektórych z Was jest łysy, ale to jest, ogólnie mówiąc, to jest mężczyzna bardzo konkretny, Tak jak ta królowa jest konkretna i między nimi wybucha taki wielki wulkan, po prostu wybucha, bo on tak drzemał, drzemał długo i tak się tutaj zagotowało, że to wybucha i w ciągu najbliższych kilku miesięcy jest szansa na taki nowy start, na wybuch namiętności. W tej całej namiętności jest jakaś podwójność, jest jakieś rozdroże, bo tutaj ktoś prowadzi jakieś podwójne życie, tu jest jakaś dwutorowość i no i to będzie takie udźwignięte w tym wszystkim. Jest duża energia mówiąca o podwójności, o dwóch życiach. Być może niektórzy z Was będą podejmowali jakieś decyzje, dokonywali może jakichś wyborów pomiędzy dwoma partnerami, aczkolwiek no, nie musi to tak być. Może być to tak, że jest jakieś podwójne życie, ktoś kogoś ma oprócz tego, no i tutaj są takie, no trzeba powiedzieć, trójkąty, ale między tymi dwojga, tym królem i tą boską królową wybucha taki żar, jest taka relacja bardzo ich taka scalająca, mocno, mocno ich scalająca. I ona tak patrzy, ta królowa, tak w jego stronę, poprzez ten ogień. Ona czuje to ciepełko, czuje tą namiętność, a on jest taki z pozoru, może takie sprawiać trochę wrażenie, że jest taki lekko nieosiągalny, być może taki trochę zamknięty w sobie, ale to jest taka jego gierka, to są takie pozory, bo on ma ogromny też płomień, ogromną pasję do tej królowej, no i między nimi będzie bardzo iskrzyło, także tutaj fajne rzeczy idą bardzo, powiedziałabym, no wzniosłe do tych, co wybrali króliczka, także tutaj będzie się działo. Dobra, idziemy teraz do opcji z bransoletką. Dla tych, co wybrali bransoletkę. Co tutaj idzie? Tutaj jest Musicie być czujni, uważać na jakieś sprawy, takie, na czyjąś nieuczciwość, może na czyjeś kłamstwa, na zdradę, na jakieś nieuczciwe posunięcia, bo jest taka energia przebiegłości, ale ktoś się posuwa tak daleko do tego, ażeby coś zdobyć, żeby zdobyć to, na czym mu bardzo, bardzo zależy. I z całej tej energii jest wyjście na prostą, takie pozytywne, zwycięskie, w dużej sile i jest taki przełomowy moment i zaświeca światełko, słoneczko, robi się tak ciepło, jest taki przełom po przejściu jakiejś trudnej drogi, po zakończeniu jakiejś trudnej sytuacji, która trwała już od jakiegoś czasu, idzie lepsze. Idzie lepsze i z tym związane są zmiany, jakieś przemiany, transformacja, przemiany wewnętrzne dla niektórych z Was i takie kreowanie tej nowej drogi, tej dobrej drogi, tak w taki bardzo, z wielkim takim zaangażowaniem. I tutaj jeszcze jest taka energia, że niektórzy będą uwikłani, mogą być uwikłani, nie wszyscy oczywiście, w jakieś relacje trójkątne i w to będzie zaangażowana jakaś kobieta, która jest bardzo inteligentna, która dokładnie wie, czego chce i dąży, aby to zdobyć. A to, co jej nie służy, to ona się tego pozbywa ze swojego życia. I to taka energia, że być może niektórzy z Was będą zamykali jakieś ciężkie sprawy, coś, co nie służyło i będzie takie pójście dalej do przodu, do tego światełka, do słoneczka, do spełnienia, do jakiejś takiej przemiany, ale nie tylko w życiu, takiej zmiany dosyć znaczącej w życiu, ale też w Was samych. Tak, tak to wygląda. Także fajna energia mówiąca o zmianach. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.